There'll be girls across the nation that'll eat this up. Babe, I know that it's you. Love, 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 love.
Cześć, witajcie w karczmiennej bójce. Jak co tydzień zagramy sobie w nią. Jeszcze w nią nie grałem, więc nie wiem, co się w niej zmieniło. Wszyscy w Azeroth chcą bić się dla ciebie. Zacznij od małej talii, werbuj stronników i wysyłaj ich oraz raz za razem do walki. No zobaczymy, jak to będzie. No zagram moją ulubioną klasą, czyli magię. No i zobaczymy, jak mi pójdzie. Okej, jakby co przewinąłem, bo bardzo długo się ładowało. Nie wiem czemu. Okej, zbieraj zespół w miarę rozgrywki, powodzenia. Mam tutaj kurczaki. Jest tutaj części zamienne i monety. A, i mamy 4 karty. No ciekawe, ciekawe. Coś nasz przeciwnik długo wybiera. Chyba zaawczył. O, jest, jest. Wrócił do gry. On też ma monety, o dziwo. Nawet dwie. Aha. Mistrz miecznictwa. Teraz ja wybierz nową kartę do ręki. To się wydaje spoko, co nie? Aha. No i teraz powiedzmy weźmiemy plus 1 do zdrowia, plus 1 do ataku. Okej, to damy plus 1 do ataku. Aha, kiedy zagrywasz, wtasuj jej kopię do twojej talii. No spoko. No i plus 1 do ataku i potem zabijemy tego. Teraz wróć rękę do talii i dobierz ją ponownie. Ciekawe. Pierwszy raz widzę chyba tak skomplikowaną karczmienną bójkę. Że tutaj zamienia nam talię itp. Jak zagramy kartę, to nam wtasowuje do tej talii.
Aż się dziwię, że zaatakował, czemu nie zabił tego stronnika. No cóż. To zabijemy jednak tego tu. Okej, biorę portal. No i zabiję tego tu. Jeszcze sobie zagram portal. No, słabe. To potem zagram. I znowu nam wymienia. Boska tarcza. I kurczak. To na potem będzie spoko. No okej, to dajemy powiedzmy, że zniszczymy boską tarczę. No i pewnie on potem nam zniszczy tego, ale będziemy mogli z mocy specjalnej zabić tego szkarłatnego krzyżowca. Daję +1 do zdrowia. Oj, chyba to wygra koleś. Takie karty mu się trafiły. Damy tutaj żywiołaka wody. Jeszcze spróbuję zabić tego kurczaka. No i teraz będziemy mogli użyć tego. O, tutaj znajomy pisze. To elo. Co chciało ode mnie?
Chyba nic nie chciał. Nagrywam w tej chwili. Okej, słabo, słabo. Prowokacja się przyda. Spróbuję tego zagrać. Odkryj bestię. Kiepskie. O, możemy wyciszyć. To wyciszę tego tu. A jeszcze jest drugi. No cóż. I zabiję tego tu. Ale chyba już to przegraliśmy. YouTube. To dam mu linka do kanału. Ojej, już to przegraliśmy. Okej, poddaję się, nie ma co. Chociaż jeszcze zobaczę, co wypadnie mi zaraz. Bo jak mi wypadnie jakieś zaklęcie, to może jeszcze uda mi się coś z tym zrobić. Ale widzicie, jak mi tutaj miażdży. Okej. O, to już przegraliśmy. Okej, 4 punkty zdrowia przywróci. Będziemy mieli 10, 8, 9. 1 punkt zdrowia nam zostanie, chyba że ma jakiś tam damage w kartach. O, jednak zniszczył totem. No zobaczymy, co z tego będzie. A tutaj tego wystawił.
Słabe strasznie. O, tutaj pobrało mi się. Okej. A, gówno. Po prostu gówno są masz. No, niech nas zabije. O, miazga. Ma pełny stół. Dobre zagranie. No okej, porażka. Zagram sobie teraz może inną klasą. Zagram sobie czarnoksiężnikiem, bo przy okazji jeszcze mam Daily Questa niezrobionego. Tam muszę wygrać czarnoksiężnikiem chyba jeszcze dwa razy. Okej, kogo nam wylosuje? Druida. No spoko. Okej, inaczej mu napiszę http://www.youtube.com/user/rappa2play. O, teraz mu wyskoczy. Okej, kurczak. I +1 Do zdrowia. Spoks. Okej, to jest spoko. Postawię od razu. Nowicjuszka. O, oby dała temu kurczakowi. Jest, okej. Zniszcz stronnika, przywróć 3 punkty zdrowia. Kiedy zagrasz kartę lub odrzucisz, zadaj 4 punktów obrażeń losowemu wrogowi. Jeden mniej za każdy punkt otrzymany przez twojego bohatera obrażeń. Wezmę tego chyba zniszcz stronnika. Okej, i zniszczymy tą nowicjuszkę. No i kładziemy kurczaka. Użyjemy mocy specjalnej. Kurczak, świetnie. To damy może mu +1 do ataku. O, świetnie, mamy znowu tego. No jakby co, to ja streamuję na Twitchu dosyć często. O, przez przypadek wziąłem Murloka, no cóż. O, poddał się. Dziękuję. No więc widzieliście, jak wygląda ta karczmienna bójka. Bardzo ciekawa. Pierwszy raz widzę tak skomplikowaną karczmienną bójkę. No i jeszcze otworzę pakiet na koniec. I dziękuję za oglądanie. Zobaczymy, co nam wypadło. Zwykłe karty. Tutaj to jest zwykła, tylko że epicka. Okej, dziękuję za oglądanie i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków na moim kanale. Do zobaczenia, cześć.